Cześć, witajcie. Na filmiku widzicie tuje Brabant, które posadziłem sobie w roku dwa tysiące czternastym. Mają one w tej chwili wysokość około dwóch metrów, może troszkę ponad. No i pytacie często, jak szybko rosną takie tujki. Otóż ja posadziłem sobie własnoręcznie wyhodowane sadzonki, takie dziesięciocentymetrowe w dwa tysiące czternastym roku. No i robiłem sobie takie mini dokumentacje, jak to sobie rośnie od dwa tysiące czternastego do dwa tysiące dziewiętnastego roku. Tutaj widzicie marzec, jeszcze rosły sobie tutaj na tej rabacie krokusy, pięknie to wyglądało, no ale postanowiłem posadzić tuje. No i postanowiłem sobie je posadzić w czerwcu dwa tysiące czternastego roku. Pięknie to wyglądało, wszystko wyplewione. No i tak one się prezentowały. Później we wrześniu już delikatnie powiększyły swoją objętość, no ale rosły bardzo, bardzo wolno. Tak prezentowały się w grudniu dwa tysiące czternastego roku w takiej zimowej aurze. No już to całkiem fajnie wyglądało. W maju dwa tysiące piętnastego roku już były znowu większe, o kilka centymetrów, około dwadzieścia centymetrów miały. W czerwcu no podobnie oczywiście, no tutaj już był widoczny bardzo zarys tych, tego żywopłotu. W grudniu dwa tysiące piętnastego roku było dosyć sporo śniegu, także tujki zostały przysypane, no ale jak już pewnie wiecie, nic im się nie stało. W styczniu dwa tysiące szesnastego roku, tutaj zdjęcie tak jakby z dołu tej rabaty, no już również były całkiem duże. No i przyszedł grudzień dwa tysiące siedemnastego roku, znowu bardzo mocny śnieg, taki gęsty na tych tujach, no ale one się nie połamały i żyją sobie, jest im fajnie. W maju dwa tysiące osiemnastego roku już zarysował się taki wyraźny, wyraźny żywopłot, no i tuje cały czas sobie rosły. W czerwcu dwa tysiące osiemnastego roku, tutaj widzicie zdjęcie z lewej strony, no i również to już fajnie wyglądało. No i przechodzimy do października dwa tysiące dziewiętnastego roku, tutaj widzicie filmik. No i widać, że tuje już są bardzo, bardzo mocno zagęszczone. Pod koniec no one już zaczynają bardzo mocno rosnąć. Tutaj widzicie, że nie ma żadnych przerw. Już stworzył się taki wyraźny żywopłot, który w przyszłym sezonie już zacznę formować. Takim sekatorem będę ciął te tuje z góry, tak żeby one się zagęszczały jeszcze bardziej. No i mam nadzieję, że będzie to fajnie, efektownie wyglądać. Dzięki śliczne za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłem. Trzymajcie się. Cześć!